Jaką pani kuchnię lubi na co dzień?
Jaką kuchnię? O rany, y, różne i, i, i lubię sushi, i lubię włoską kuchnię, także, także tylko gluten stoi na przeszkodzie, żeby korzystać w całości.
Gluten?
Wyeliminowałam po raz drugi w życiu, bo nie ze względu na uczulenie, tylko ze względu na, gdzieś tam sobie zrobiłam badania na nietolerancję pokarmową i rzeczywiście wyszło mi na ten, że ten gluten jestem słabo, słabo toleruję. Natomiast wtedy, kiedy odstawiłam te parę lat temu ten gluten, to schudłam osiem kilo i to było wspaniałe. I teraz liczę na to, że może nie aż tak restrykcyjnie, ale że na, no, też mi pomoże w zapuszczeniu się koronawirusowym.
No dobrze, ale rozumiem, że pani e, nie przytyła za bardzo na tej kwarantannie.
No otóż przytyłam.
Nie widać.
Dobra, nie widać.
A ile?
No, yy, pięć kilo muszę zrzucić.